Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
Hejka, witam Was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcineczku na kanale. Dzisiaj jest środowa aktualizacja. Jak miała być, tak jest. Tak. I dzisiaj mamy aktualizację halloweenową. I tak, ja sobie jeszcze tu na szybko, bo o, trochę oddalę, żeby było lepiej widać, tak? Mam nadzieję, że będzie dla Was lepiej. Chociaż w biegu jest tak średnio. Dobra, to poczekajcie, ja sobie dopasuję i zaraz sobie wszystko ogarniemy. Okej, słuchajcie, i zobaczcie, jakie tu jest fajne zrobione. Ten kociołek bardzo tutaj fajnie jest zrobiony. Jesteśmy oczywiście na naszym koniku kędzierzawym, tak, chyba, tak. I widzę, że tutaj jest bardzo fajna obramówka. Mamy oczywiście te efekty dla koni początkowych i mamy tutaj sklep, gdzie są nowe rzeczy. Kasków nie ma, tutaj też nic nie ma. I w ogóle zobaczcie, co się tu stało. Tak, nie wiem, dlaczego tak się stało i no w sumie nie wiem, nieraz się tak psuje. I tutaj te owniki są w miarę w miarę. Takie chyba mam. I te są w sumie ładne, ale ja na razie nie będę nic kupować. Tutaj mamy, ojejku, stara Lina, stara Alex. Ale dobra, nie będziemy teraz się wgrążać w... Ojejku, ale bym to kupiła. A dobra, jolo. Będziemy dzisiaj w tym jeździć. Będziemy koniem. Tak. Nie mi się śmiać chce, dobra. Nieważne. Myślę, że zaczniemy sobie od zadań chyba w dolinie. Chociaż nie wiem, czy jakieś są, czy nie, ale najpierw dobra. Najpierw sobie pojedziemy do twierdzy galopującego konia. Chyba się nie mylę, raczej nie. I oczywiście portal jest w tym miejscu, chyba, jak co roku w sumie, jak rok temu, bo twierdza galopującego tak jest. Dobra, i wjeżdżamy. Bardzo mi się podoba tutaj ta animacja, że tak nagle się robi. I tutaj bardzo ładna jest, także tak powiem, miniaturka. Bardzo mi się podoba. I co my tutaj mamy?
Coś się dzieje, słuchajcie. Mamy, proszę bardzo, naszego galopującego. Jejku, ale fajne. Uhu. Twierdza galopującego. Okej. Jesteśmy już na miejscu. Ojejku, co to jest? Jakie śmieszne. Irma Gort. Dobra, nie wnikam, jak to się czyta, bo i tak nie wiem. I tak, słuchajcie, ja w szafie mam jeszcze chyba kilka kryształów dusz i uhuhu. Znowu coś się dzieje. Dobrze, że się... O. I o co chodzi? Halo? Jakiś kryształ do... Coś się dzieje? Więcej, chcę więcej okruchów duszy. Odważny ten, kto się ośmiela wtargnąć do tej twierdzy. Witaj. Już dawno nie było tu nikogo żywego. No i my w tej masce. Pragnę posiąść przedmioty zwane okruchami duszy. Błagam cię, przynieś mi je. Zwyciężaj w zawodach, by otrzymywać w nagrodę okruchy dusz. Odszukaj niespokojne duchy przemierzające tę twierdzę i uwolnij je, odnajdując ich okruchy dusz. Przynieś mi znalezione okruchy duszy, a nie ominie cię nagroda. Jedź w pokoju. Do następnego spotkania. I tak, tutaj mamy właśnie te okruchy. Dobra, wyglądam głupio, więc może to zdejmę. Tak wiecie, na wszelki wypadek. I tutaj mamy już pierwszego duszka, to w sumie możemy sobie zobaczyć. Witam, pradawny duchu. Byłem tam na samym początku, a jednak pamięcią sięgam do swojego domu na lądzie, który zostawiliśmy, by szukać ziemi obiecanej dla wielkiego Johna Jarla. Kojarzycie? Chyba tak. Walczyliśmy na morzu. Przymieraliśmy głodem. Myślałem, że już nigdy nie ujrzymy suchego lądu. Widok piasku i sterczących na brzegu skał był dla nas wielką ulgą. Szukaj mój Okruch duszy przy sterczących skałach w pobliżu miejsca, w którym wielki Jarl po raz pierwszy stanął na Jorviku. I właśnie tutaj chyba mamy szukać ich okruchy dusz. Ale ja jestem bardzo ciekawa, ponieważ dodali chyba nowe konie i tak, mamy, tego mam i kurczę, bardzo mi się podobają obydwojga, ale jednak skradł serducho mi ten. Obydwa te koniki to są raczej fiordy, bo po grzywach widać. Ten jest taki dyniowy, a ten jest taki inny, taki trochę wodny. Kosztują one 850 i są odporne na zimno, więc sobie kupimy takiego konika. Na przykład, nie wiem, Flash Fly jakoś mi tak bardzo pasuje do tego konia, a więc kupiliśmy sobie go. Zaraz pojedziemy jeszcze do stajni i na tym już przepięknym dla nas koniu pozwiedzamy sobie tutaj twierdzę galopującego, a więc widzimy się już na naszym koniku. Okej, słuchajcie, już jadę po naszego konia i w czasie powiem Wam, że o, widzicie, tak on wygląda po przemianie, myślę, że jest ładny. Powiem Wam, że już szykuje się specjal, już mam nagrany, zmontowany. Jeszcze trochę poczekam i go wrzucę, ponieważ no będę chyba wrzucać z komputera, ale zobaczę. No to tak, jakoś dziwnie, bo na mnie nie wyskoczył Idris, co jest bardzo dziwną rzeczą. Tak. A tutaj ta dynka jest? Nie, nie ma. Dlaczego? Dlaczego usunęli te wszystkie... Jejku, dlaczego ja się tak zapominam? O! O! Coś idzie? Nie? Na pewno? No chyba nie. No dobra, nieważne. Całkiem ten strój pasuje do niego, nie powiem, całkiem, całkiem jest. No, ale on jest śliczny, jejku. Cudnie.
Dobra, wychodzimy sobie. I słuchajcie, tak nasz konik prezentuje się po przemianie. Jest taki cute i zobaczcie na jego oczka, jakie one są cudne. Te oczka są naprawdę prześliczne moim zdaniem. Właśnie gdyby takie maski dodali do sso, to również bym była bardzo zadowolona, bo no, są prześliczne według mnie. Ale już szybciutko sobie jedziemy do twierdzy galopującego. O, zobaczcie, naprawiło się. Nie wiem, dziwne, dziwne. Do twierdzy galopującego i szybciutko sobie tam jeszcze pozwiedzamy. Turum, turum. Naprawdę, ten obrazek bardzo mi się podoba. I teraz jeszcze Wam powiem, że na przykład tego typu konie lub konie typu Connemara, chyba dobrze, tak, Connemara, Achałtekiński i tego typu właśnie rzeczy. Konie w sensie, nie rzeczy. Co ja mam z tymi rzeczami? I co to jest? Halo? Ojej! Jak to można zdobyć? Ja chcę tego zwierzaka! Jejku, jak to można zdobyć? O, w tym roku są, widzę, że inne okruchy dusz, więc nie możemy użyć z tamtego roku. Czekajcie, sobie przeczytam jeszcze informację od tego ludziczka, w sensie dynki. Halo? Wydarzenie ograniczone czasowo. Opętanie dynia rozbiegło się po dolinie. Uhuhu, no dobra. Czyli będziemy zbierać dynki i ta dynia jest śmieszna w sumie. Dolina Złotych Wzgórz, okej. Czyli można się, że tak powiem, teleportować. Tutaj wokoło nic nie ma. Wyścigi sobie na spokojnie Ja to z bliska muszę zobaczyć. Co? Co oni z tą świnką zrobili? Biedna! O nie! Dlaczego ona? Dobra, jeszcze wam coś pokażę, bo zaraz sobie jeszcze do sklepu zajrzymy na ludzie, tak? Nie wiem, czy się da, ale... Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. No właśnie! Jest! Nie usunęli tego. Tak, właśnie, jest super. Więc cudnie, no tak. Właśnie tak, jest cudownie.
W ogóle nie wiem, czy by do tego konika bardziej ten nie pasował, ale nie. Dobra, słuchajcie, co tutaj mamy? Tutaj... Co się ze mną dzieje? Tutaj mamy ten sklep, który jest w Mordaland. Tutaj mamy te efekty. A tutaj to samo. Dlaczego nie mogą dawać nowych rzeczy, tylko na przykład w twierdzy? Byłoby cudownie. Okej, słuchajcie, zaraz sobie pojedziemy jeszcze do doliny, zobaczymy, co tam jest. I okej, możemy sobie tam. Okruchy dusz przejęte przez wiedźmy, strzeżone przez strachy na wróble, odzyskaj je. Okej, i tutaj prawdopodobnie będzie ten wyścig strachów na wróble. Halo? A, tak! Bo ten wyścig chyba został usunięty, o ile się nie mylę. Ja się bardzo cieszę, że został przywrócony. No, z tego powodu się bardzo cieszę. A więc jedziemy sobie, tak. To jest taki idealny wyścig na Halloween. Dobra, więc come on. W ogóle nie wiem dlaczego... A, bo mam taką... No. Come on, come on, come on. I już wracamy. Winietę? Tak, to się chyba winieta nazywa. Boże, nie rozumiem tej kamery w ogóle. Góra, dół, góra, dół. Jakąś oni musieli tą kamerę zmienić ostatnio. I ja w ogóle nie potrafię się do niej przyzwyczaić, więc fajnie, no. Piu. Dobra. Ten wyścig jest, o ile wiem, tam gdzieś się kończy. Hop. Okej, teraz tutaj. Ale muszę się przyzwyczaić do tej kamery jakoś, skoro chcę grać. Tak. O Boże! Już chyba ostatnie. Nie, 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 nie. Dobra, i koniec. Okej. Powrót w bezpieczne miejsce. A tam to niby nie jest bezpiecznie? Okej. A więc mamy. Tutaj widzę też osóbka kupiła tego konia. Okruchy, musisz je oddać. O, i mamy nawet drugi poziom konia, więc cudownie. I jeszcze tutaj sobie zobaczę, za ile jest za 5. Okej.
A więc lecimy sobie po kolejny wyścig. Kolejny wyścig raczej będzie... Nie, nie to, tylko tutaj mamy wyjście. Okej, kolejny wyścig mamy tutaj i okej. Użyj portalu i przepędź przez mrożące krew w żyłach wspomnienie galopującego Thompsona, jeśli się odważysz. I tak, odważę się, zrobię to dla Was. I właśnie to są chyba te wspomnienia. Właśnie tutaj nie wiem dlaczego, ale mamy sprzęt. Więc no, fajnie. Fajnie by było, gdyby może ktoś na przykład trochę rozjaśnił tu. Dobra. Ja przez tą kamerę kiedyś przegram na bank. Dobra. Ale będziemy próbować, dopóki się no, uda. Dobra. To w sumie... O, już lepiej, już lepiej. I to jest trudna rzecz, bo no bo tak. Hop, hop. Okej. Tutaj tędy. Hopa. Hopa. O Boże! Ta wiewiórka jest creepy. Okej, ale jedziemy dalej. Nie przejmujemy się. O nie! Poprawiłam sobie mikrofon. Mam nadzieję, że już nie słychać mojego szumu. I tutaj będzie trudno trochę, mi się wydaje. Uuu, nie! Przeżyliśmy przynajmniej. No chyba nie. Dobra, nieważne. Hop. I tutaj to wyskoczy, tak? Nie? Te zęby takie? Nie? Nie? Na pewno? O, to tu. A w ogóle nie wiem, co on robił, że jakoś w ogóle go tak zaatakowało to. Ja nie wiem, co on robił, na serio. Dobra. Wyścig ukończony. Więc spoko.
Widzieliście, co się stało? Dobra, ja nie wnikam, mamy 6, a więc jedziemy sobie wymienić, zobaczyć, co możemy dostać. Cały strój jest chyba na sso stronie i tak wymieniamy. I co się tu dzieje? Okej, oddajemy, proszę bardzo. Trzymaj. Tu. To ten prezent? Czego to wleciało w moją głowę? Halo. Urzekające rękawiczki na Halloween? Jakoś specjalnie takie inne to nie są od takich zwykłych czarnych. Chociaż w sumie... Ej, nie no, spoko mają wzorki. A właśnie, i propos trybu zdjęć. Zobaczcie, jakie cudnie. Można naprawdę robić fajne focie. Nie powiem. Bardzo fajne. Tak, właśnie tak. I sobie pojedziemy jeszcze do lasu, proszę bardzo. Doliny. Powrót z twierdzy galopującego. Chyba jak wejdziemy z powrotem... Okej, do tego portalu już za bardzo nie mam. Idris? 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 Spoko widok, nie powiem. Uciekające dynki! Zaraz będą. A może to do tego zraszacza? Zrasaca, no tak. Zraszacza. Zraszacza. Takie what? O co chodzi, nie? I dynka! I zbieram na ten strój. Ja zbieram na tą dynię, bo ja chcę tą dynię. Jaka to jest słodka dynka! Jejciu! Co, ona go pożre? Boże, co on robi?
Okej. I tak się właśnie zaczynają zadanka, widać. Okej, mamy tę dynię i czy my w ogóle tam możemy podejść? Siema? Hello? Bym chciała zrobić samym tym dynią zdjęcie, ale oczywiście co? Nie można, bo sso tak nie robimy. Dobra, nieważne. Siema. No dobrze, siema. Dniowy problem Jaspera. Na ducha galopującego moje dynie coś opętało. Okej. Dobra. Miałem uciąć kilka najlepszych dyń i zawieźć je na targ. A tu nagle dynie mi zaczęły odcinać. Się zaczęły odcinać. Dynie skaczące jak diabły wcielone. Katastrofa, Ann, musisz mi pomóc zapanować nad tymi diabelskimi kabaczkami. <laughs> Kliknij opętaną dynię. Znajdź i kliknij 3 młode dynie. Sprawdź młode dynie z powrotem do opętanej dyni. Dobra. Klikam na ciebie. Klikam na ciebie. Co się dzieje? Klikam na ciebie. Pyk. Jejciu. Tylko mamy problem, bo nie wiem, gdzie tamte... O! Mam cię, mam cię, mam cię! Czekaj, złapałam ją, czy... Ojejku, jak ten zwierzę będzie tak za nami latał, to ja będę... Ojejku, jak słodko. Ja bym bardzo chciała... Ojejku, zobaczcie jak słodko, nie? Po prostu takie sweet. Dobra. I tutaj mamy trzecią małą dynkę. Mam cię! Bum! Czekajcie. O Boże! Dobra, zrobię jakoś tak, żeby po prostu te dynie ująć. Jedziemy do dyni wielkiej. Bum! Zjesz mnie? Nie zjesz mnie. Co? Co to? To chyba niespodzianka dla ciebie.
Dyniowy problem. Dziękuję za pomoc w okiełznaniu moich roślin. Skoro moje dynie mają taki charakterek, to nie mogę ich sprzedać na ciasto. Co ja powiem pani Holdsworth? O rety, rety. I tu również mamy tą ogromną dynię, która sobie tańczy i która jest mega śmieszna. I dostaliśmy sobie jedną taką złotą dynię, której tekstura jest taka spłaszczona dosyć. I za jedną dynką mamy... Co to jest? Twoja nagroda to PD dla konia. Okej. W sumie mogę sobie wykorzystać jedno takie. I te dynie można szukać, ale ja tego nie będę robić na odcinku, ponieważ mi się nie opłaca po prostu szukać, a to może zająć dosyć długo. A więc ja chcę Wam serdecznie już podziękować za oglądnięcie tego odcinka i tym wspaniałym akcentem z uciekającymi dyniami. Chcę Was pożegnać i więc do zobaczenia do następnego i cześć!